Marianna Furman, witam Państwa. Liverpool czeka na noc pełną gwiazd. Stars Night Awards dwa tysiące dwadzieścia pięć już jedenastego października zamieni się w stolicę inspiracji, kultury i biznesu. W samym sercu miasta, w prestiżowych wnętrzach hotelu Marriott w Liverpool odbędzie się trzecia edycja międzynarodowej gali Stars Night Awards. Wydarzenie, które stało się wizytówką polonijnej i międzynarodowej społeczności w Wielkiej Brytanii. Organizatorzy zaplanowali każdy szczegół tak, by goście mogli poczuć się wyjątkowo od pierwszej do ostatniej minuty. Wieczór rozpocznie ceremonia czerwonego dywanu, na której pojawią się nominowani, artyści, goście specjalni i przedstawiciele biznesu. Błyski fleszy, wywiady, kamery. Wszystko po to, aby uczestnicy mogli poczuć atmosferę międzynarodowego festiwalu i zatrzymać ten moment na długo. Odsłoną naszej niespodzianki jest niepodważalna gwiazda Katie O'Callaghan, gwiazda czerwonego dywanu, która rozświetli Liverpool. Kiedy Katie O'Callaghan wchodzi na scenę, w powietrzu czuć naprawdę elektryzującą energię. To charyzmatyczna prezenterka o globalnym zasięgu, której urok i błyskotliwość sprawią, że każdy gość poczuje się wyjątkowo. Jej portfolio to prawdziwy popis mediów od B B C, I T V, Channel cztery po B B C Radio i kultowy program B B C Women's Hour. Po powitaniu gości rozpocznie się uroczysta trzydaniowa kolacja z selekcją win, przygotowana przez szefów kuchni Marriott. Menu łączy klasykę i nowoczesność. O północy wzniesiemy toast i podzielimy wyjątkowy tort jubileuszowy, celebrując czwartą rocznicę Wyspa T V. Kulminacją wieczoru będzie ceremonia wręczenia statuetek Stars Night Awards. Komisja konkursowa przez wiele miesięcy oceniała zgłoszenia, aby wyłonić laureatów, którzy swoją postawą i działaniami inspirują innych. Nagrody przyznawane są w kategoriach podkreślających przedsiębiorczość, przywództwo, wpływ społeczny, kreatywność i odwagę. Każde wręczenie poprzedzi prezentacja sylwetki nominowanego, a cała ceremonia została zaplanowana tak, aby napięcie rosło aż do ogłoszenia zwycięzców. Osoby współpracujące przy organizacji wydarzenia otrzymają elegancki certyfikat z podziękowaniem za udział. Natomiast laureaci otrzymają specjalny dokument potwierdzający słuszność nadania symbolu gwiazdy. Certyfikat laureata zawiera uroczystą formułę prawną, nadającą nagrodzie charakter trwałego i nieodwołalnego symbolu uznania, opatrzony pieczęcią wiarygodności.
Wieczór uświetni występ muzyczny Celine Dion Tribute, podczas którego publiczność usłyszy jej największe przeboje w poruszających aranżacjach. Wystąpi dla Państwa również Bożena Kiełbińska, śpiewaczka operowa z Krakowa, a do wspólnej zabawy porwie niezastąpiona Muna, która zaprosi wszystkich do udziału w interaktywnym, pełnym energii tańcu brzucha. Organizatorzy zaplanowali również część rozrywkową z D J-em, który poprowadzi zabawę do późnych godzin nocnych. Gala ma także charakter i wymiar charytatywny. Całkowity dochód z loterii fantowej zostanie przekazany na wsparcie szkoły imienia polskich żołnierzy weteranów misji pokojowej UNTAG w Kambodży, założonej przez Piotra Olera, polskiego weterana misji pokojowej O N Z. Uczestnicy będą mieli okazję wygrać atrakcyjne nagrody od pobytu w hotelu Marriott w Liverpool i wiele innych voucherów po unikalne zestawy prezentowane, jednocześnie dokładając swoją cegiełkę do rozwoju edukacji wcześniej wspomnianej szkoły. Na gości V I P czeka dodatkowa atrakcja – zwiedzanie Liverpool dzień przed galą, a w dniu gali przejazd limuzyną z szampanem w ekskluzywnym i kameralnym gronie. To okazja, aby poznać miasto Beatlesów, odkryć jego historię i jeszcze lepiej zintegrować się z uczestnikami wydarzenia. Organizatorzy przypominają również o praktycznych udogodnieniach. Dla zmotoryzowanych dostępne są zniżki na parking na sąsiednim wielopoziomowym parkingu Q Park, kod pocztowy L jeden jeden R H w preferencyjnej cenie ośmiu funtów za dwanaście godzin i szesnastu funtów za dwadzieścia cztery godziny. Wystarczy zachować bilet parkingowy i opłacić go w recepcji w hotelu przed wyjazdem. Stars Night Awards dwa tysiące dwadzieścia pięć to celebracja ludzi, którzy nie boją się działać. Czekamy na Was. Do zobaczenia.